Módlmy się za bezrobotnych, bezdomnych i pozbawionych nadziei, aby w Matce naszego Pana Jezusa Chrystusa odnajdywali źródło siły w znoszeniu trudów każdego dnia. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi młodych, którzy będą uczestniczyli w Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie oraz za słyszących w swoim sercu głos Chrystusa do pójścia drogą powołania kapłańskiego lub zakonnego, aby przy pomocy łaski Bożej odpowiedzieli na Boże wezwanie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas zgromadzonych wokół Słowa i Eucharystii w 800-lecie chrztu ziemi lubawskiej, aby udział w świętych misteriach pogłębiał w nas postawę wdzięczności wobec Boga i ludzi. Ciebie prosimy.
Ojcze bogaty w miłosierdzie, Ty nigdy nie gardzisz pokorną modlitwą swego ludu. Wejrzyj na nasze prośby i przemieniaj nasze serca, abyśmy pragnęli tylko tego, co jest miłe Tobie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen. Teraz będzie procesja z darami ofiarnymi, a was, drodzy bracia i siostry, chciałem.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Wszechmogący Boże, Ty przyjąłeś z upodobaniem posługę miłości, którą spełniła Matka Twojego Syna wobec Elżbiety. Przyjmij naszą ofiarę i daj nam zbawienie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami i zbawienne, abyśmy wysławiali Ciebie, Boże, za cuda, które zdziałałeś w Twoich świętych. Oddając cześć Najświętszej Dziewicy Maryi, dzięki składamy za Twoją dobroć, powtarzając jej hymn uwielbienia. Wielkie rzeczy uczyniłeś dla całej ziemi i Twoje miłosierdzie rozciągnąłeś na wszystkie pokolenia. Ty wejrzałeś na pokorę swojej służebnicy i przez nią zesłałeś ludziom Zbawiciela, Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się Dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem, obecnym wśród nas biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Krystianem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa,
z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy.
Lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Alleluja, alleluja. Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego. Bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja, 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 alleluja.
Jeszcze raz może zapytam.
Módlmy się.
Boże, niech Cię uwielbia Twój Kościół za wielkie rzeczy, które uczyniłeś dla wiernych. Jak święty Jan Chrzciciel z radością odczuł obecność Zbawiciela przed Jego narodzeniem, tak niech Twój lud z weselem przyjmuje w tym sakramencie zawsze żyjącego Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Drodzy bracia i siostry, chciałbym w waszym imieniu, w imieniu wszystkich prezbiterów i własnym podziękować księdzu biskupowi za dzisiejszą uroczystość, za obecność w te ważne, historyczne chwile dla naszej wspólnoty parafialnej, ale także dla całej ziemi lubawskiej. Chciałbym też przypomnieć, że jutro jest niedziela i że w niedzielę będzie o 10 msza święta dla chorych, tych, którzy nie mogą tutaj przybyć do sanktuarium w Lipach, także dla służby zdrowia i opiekujących się tymi chorymi. A w imieniu księdza dziekana chciałbym także własnym zaprosić Was, tych, którzy będą mogli, na godzinę 15 na rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego Matki Magdaleny Mortęskiej, benedyktynki. Myślę, że w przyszłości postawimy tutaj w Lipach jakieś popiersie, czy biskupa Chrystiana, czy Matki Mortęskiej, upamiętnimy te ważne postaci dla ziemi lubawskiej.
Eucharystia kończy się błogosławieństwem, a błogosławieni to ludzie szczęśliwi. Myślę, że my także po tym kolejnym odpuście, tak ważnych momentach historycznych dla tej ziemi, odjedziemy szczęśliwi. A tyle jeszcze przed nami, ksiądz kustosz zapowiadał, jutro, pojutrze, przy tym sanktuarium w Lubawie, ale także i w sąsiednim kościele, jak słyszeliśmy, rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego. Moi drodzy, zanieście to szczęście, tę radość życia w rodzinach, do swoich domów, tam gdzie żyjecie. Tego Wam przeogromnie mocno chciałbym życzyć i podziękować także. Tutaj wiem o tym, biskup Andrzej zawsze opowiada, jak to piękne chwile przeżywa dzień wcześniej, kiedy może błogosławić wasze dzieci, jak rodzice i dziadkowie przychodzą prosić o to, aby to młode pokolenie, którego tak dzisiaj wiele także pośród nas, poniosło wiarę przodków w przyszłość. Być może tu między nami jest także przyszła święta, jak Magdalena Mortęska, przyszły jakiś święty czy błogosławiony, który zaniesie wiarę, podzieli się nią gdzie indziej, na innych ziemiach. Będzie żył tą Bożą mądrością, jak żyła tamta benedyktynka także, jaką wy żyjecie.
Kochani, nie chcę już przedłużać, ale wiemy, że jest rok jubileuszowy. Kto był po spowiedzi, Komunii Świętej, niech teraz w swoim sercu wzbudzi intencję otrzymania odpustu. Można go wyprosić dla siebie albo za jedną zmarłą bliską osobę, albo kogoś, kogo w szczególny sposób chcielibyśmy polecić Panu Bogu, ale zmarły. Dlatego niech ta intencja w sercu będzie i zanim udzielę błogosławieństwa i się rozstaniemy, wymieńmy, za kogo chcielibyśmy tą naszą dzisiejszą sumę, modlitwę odpustową, to spotkanie z Bożą łaską ofiarować. Za zmarłego bliskiego, czy o swoją świętość można także prosić. W intencjach Ojca Świętego wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny i prawdziwy. Wierzę w coś objawił Boże, Twe słowo mylić nie może. Ufam Tobie, Oś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć Cię nie polubię, jednak na wszystko miłuję, na wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Aż żałuję samej złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
My poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga w rodzin kole, w troskach rodziców dziadek zna. My chcemy Boga w książce w szkole, w godzinach wytchnień pracy dnia. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.